Witamy serdecznie w nowym sezonie z magazynem Strzeleckie ABC. Tym razem mamy zamiar poszerzyć nieco ramy programu i wyjść poza łowiectwo. Dlatego w kolejnych odcinkach możecie się spodziewać dosłownie wszystkiego, co strzela, choć nie zawsze śmierdzi prochem. A w dzisiejszym odcinku zabierzemy Was na ciekawą przechadzkę po halach targów IWA w Norymberdze, na której co roku, goszcząc z kamerą magazynu Daszbur, marzyliśmy, aby mieć kiedyś okazję pokazać naszym widzom tę część targów, na której wystawcy prezentują zabawki, której myśliwy na polowanie zdecydowanie zabierać nie może. I wreszcie taka okazja się nadarzyła, bo zawitaliśmy tu razem z ekipą programu Strzeleckie ABC, która od razu poczuła się tu jak przysłowiowa ryba w wodzie, a może jak dziecko w sklepie z zabawkami. Tak czy inaczej, zapraszamy Państwa na wielkie buszowanie między legendarnymi egzemplarzami broni, z której każdy duży chłopiec chciałby kiedyś postrzelać.
So you don't produce this model at Przechadzając się po targach, nie sposób ominąć lub nie zatrzymać się przy stoisku Beretty oraz przy jej broni krótkiej. Mamy tutaj stoisko, na którym widzimy kilka podstawowych modeli Beretty. Oczywiście modelu 92 nie trzeba nikomu przedstawiać. Mamy tu w kilku wersjach. Mamy wersję ze stali nierdzewnej, klasyczną 92 FS, czy też Beretty 96, czyli model w kalibrze 40 Smith & Wesson. Te modele są tak popularne, każdy je widział, czy w filmach, czy na strzelnicy. Praktycznie każda szanująca się strzelnica taki pistolet powinna posiadać na swoim stanie. Ja chętnie zatrzymam się przy broni subkompaktowej, czyli przy bardzo małych pistoletach produkowanych przez Berettę. Zaczniemy sobie od modelu BU9 Nano. Bardzo fajny pistolet. Z daleka ktoś by mógł powiedzieć, że podobny troszeczkę do Glocka. Konstrukcja zamka jest bardzo zbliżona kształtem do Glocka naszego, do 26, czyli tej subkompaktowej wersji produkowanej przez Austriaków. Tutaj powiem jedną ciekawostkę. Dowiedziałem się dzisiaj, że jest to broń produkowana w Stanach. Dlaczego w Stanach? Dlaczego Beretta produkuje tą broń oraz dwa inne modele, które zaraz to zobaczymy, w Stanach Zjednoczonych?
Przede wszystkim jest to spowodowane prawem, które obowiązuje w Stanach Zjednoczonych, które mówi nam, że broń o bardzo małych wymiarach, nie będziemy tu wdawać się w szczegóły, jakie to mają być wymiary, nie może być importowana do Stanów Zjednoczonych. Dlatego tak szanująca się firma i tak znacząca firma na rynku broni postanowiła modele te małe, subkompaktowe produkować w Stanach Zjednoczonych. W tej chwili, jeżeli chcemy kupić taki pistolet w Europie, możemy mieć pewność, że nie został on u nas wyprodukowany na naszym kontynencie, tylko przypłynął do nas ze Stanów Zjednoczonych. Pistolet na kaliber 9 mm parabellum. Typowa broń do ochrony osobistej jako broń zapasowa. Pojemność magazynka, tu mamy z powiększoną stopką, tak, z kopytkiem, i jest na 8 sztuk. Natomiast klasyczna, jednorzędowy magazynek sześciosztukowy. Tej amunicji za dużo nie mamy, natomiast pamiętajmy, że jest to broń zapasowa lub broń służąca do ochrony osobistej, gdzie tej amunicji naprawdę nie potrzebujemy naście, 15 sztuk, tylko to ma być pomoc taka doraźna, tak? Fajny pistolecik, bardzo składny, mimo wąskiego chwytu jestem w stanie dzięki wysokiemu zamkowi i wysokiemu szkieletowi pod zamkiem wygodnie się z niego złożyć i myślę, że strzelanie byłoby całkiem przyjemne. Ciekawy jestem, jak będzie zachowywał się pistolet podczas strzelania. Mamy tutaj troszeczkę podwyższony szkielet, co powoduje sytuację taką, że zamek wysoko wychodzi nam powyżej linii ramion, czyli ten odrzut i podrzut broni powinien być odczuwalnie dużo, dużo mocniejszy. Natomiast pamiętajmy, że jest to jednak kaliber 9 para, który nie ma tak dużej energii wylotowej, żebyśmy sobie mieli z tym nie poradzić. Bardzo mi się podoba ten model. Może dlatego, że jestem fanem Glocka, on go troszeczkę przypomina, a jest to produkt Beretty. Musiałbym gdzieś złapać go w ręce na jakiejś strzelnicy i wypróbować, jak się z tego strzela. Przejdźmy sobie do innych modeli kompaktowych, subkompaktowych, przepraszam. Drugim modelem, który chciałbym pokazać, jest pistolet Beretta 3032 Tomcat w wersji ze stali nierdzewnej. Kaliber tutaj mamy już 32 auto. Pojemność magazynka 6 sztuk. Straszny maluch, naprawdę. Zobaczcie, jak kładę go na dłoni, mogę go praktycznie zmieścić całego na płaszczyźnie mojej dłoni. Nie wiem, co mnie ciągnie do małej broni, jakoś mi się podobają te pistolety. Podobnie jak w poprzednim pistolecie, broń typowo, nazwijmy ją nawet damska, do damskiej torebki się mieszcząca, kopertówka, wsadzamy ją w kopertówkę i ten pistolet spokojnie się nam tam mieści. Jak już wcześniej wspomniałem, broń, która jest wyprodukowana w Stanach Zjednoczonych, nawet mamy oznaczenie tutaj Made in USA. Z tych mniejszych pistoletów bardzo ciekawą propozycją jest model PX4 w wersji subkompaktowej. Jest to pistolet z linii, ja na nie mówię X, tak? Mamy karabinek CX-9 Storm i mamy pistolet PX4. Tutaj w wersji subkompaktowej, czyli tej bardzo małej, mimo swych małych gabarytów jest Bronią fajną, składną, troszeczkę mi mały palec ucieka ze chwytu, ale myślę, że jeżeli wymienilibyśmy magazynek, dołożyli kopytko, ten chwyt byłby bardzo fajny. Gabarytami już dużo większy od 30-32 Tomcata czy wcześniej wspomnianego BU9, natomiast broń już na pewno fajniejsza w operowaniu, czyli tutaj cała praca na tym pistolecie ze względu na wielkość zamka, na wielkość chwytu będzie dużo łatwiejsza. Broń bardzo fajna według mnie do ochrony, chociaż ja osobiście zdecydowałbym się chyba, jeżeli miałbym wybierać z oferty Beretty na model, który pokazywałem na początku, czyli BU9 Nano. Jako ciekawostkę z serii pistoletów PX4 pokażmy jeszcze model SD, czyli Special Duty. Jest to pistolet, który został wyprodukowany specjalnie dla jednostek specjalnych w Stanach Zjednoczonych. Pierwsza wersja była produkowana pod tłumik. No to oczywiście tego tłumika nie mamy, bo firmy są zobowiązane do prezentowania broni, która jest dostępna na rynku cywilnym. W większości krajów tego tłumika cywile nie mogą używać, dlatego też ta lufa tu nie jest nagwintowana, nie ma możliwości zamontowania tłumika. Natomiast w wersji produkowanej dla wojska, dla jednostek specjalnych w Stanach Zjednoczonych oczywiście jest możliwość montażu tego tłumika dźwięku. Przechadzając się po targach, oglądając różną broń, zatrzymałem się na chwilę przy stoisku Beretty z automatami śrutowymi. I to może nie tyle o samym automacie, akurat trafiliśmy na model Explora, natomiast o patencie Beretty dotyczącym stopki. Zobaczmy, taka troszeczkę nietypowa stopka, która posiada amortyzator. No, ciężko ją wcisnąć samą ręką, natomiast zobaczmy, jak ona sobie pracuje podczas docisku. Myślę, że byłoby to fajne rozwiązanie i piękny kompromis dla kobiet chcących strzelać do rzutek czy ze śrutu. Odwieczny problem, co wybrać? Czy wziąć broń ciężką, która zredukuje nam siłę odrzutu, aczkolwiek dla pań wtedy trudniej troszeczkę to strzelanie prowadzić, jednak no, płeć piękna jest troszeczkę słabsza od nas mężczyzn. Czy może wziąć jednak broń lekką, którą będzie łatwiej operować, a jednak każdy strzał w tym momencie jest bardziej odczuwalny na ramieniu. Ciekawe byłoby połączenie, to akurat mamy na drewnianej, normalnej, klasycznej kolbie, natomiast zastosowanie syntetycznej kolby, która jest dużo lżejsza od kolby drewnianej, automat śrutowy, czyli jedna lufa mniej tej stali, broń byłaby lżejsza i wykorzystanie takiej właśnie stopki. Piękny kompromis, broń lekka, aczkolwiek redukująca siłę odrzutu.
Na stoisku Fine Ballistic Tools znalazłem bardzo ciekawą kolbę. Kolby te są produkowane tu w tym przypadku akurat dla Blazera 93, natomiast produkują także do karabinów Sako oraz Tikka. Są to modele Sako TRG oraz Tikka Tactical. Bardzo ciekawa kolba do strzelań długodystansowych. Co jest ciekawe, aluminiowa w całości. Lufa w dalszym ciągu jest pływającą lufą, czyli nie mamy zaburzonego rezonansu lufy. Powoduje to, że nie tracimy kompletnie celności tej broni, skupienie jest cały czas tak samo dobre. Bardzo ciekawy zamontowany bipod z przodu. Możemy zmieniać położenie tego bipoda, jeżeli chcielibyśmy strzelać z góry na dół, tak? Czyli cały czas spełnia nam swoją funkcję. Kolba oprócz tego, że jest stosunkowo ciężką kolbą, jak na kolbę aluminiową, ma bardzo fajny system regulacji. Regulacja wysokości położenia policzka, bardzo płynnie chodząca, o dużym zakresie regulacji. Możemy tu dostosować ją do każdego strzelca, a także do różnego rodzaju montażów i wysokości tego montażu, a także pełna regulacja zakresu długości. No jedyne, czego by mi tu brakowało, to może troszeczkę skręcenia stopki, ale myślę, że i to bylibyśmy w stanie zrobić, bo stopka góra-dół jest także przesuwana. Nie ukrywajmy, nie jest to tania zabawka. Cena ostateczna dla klienta w granicach niecałych 3000 euro. Jest to praktycznie połowa ceny Sako TRG czy równowartość ceny dobrego karabinu, ale na pewno kolba, która pomaga przy strzelaniach długodystansowych, która pozwala, żeby te strzelania odbywały się w wygodnej pozycji, żeby ta broń była stabilna. Jeszcze jedna rzecz, którą warto pokazać, poziomica zamontowana w kolbie, która pozwala nam upilnować utrzymania broni idealnie w pionie. Bardzo częstym błędem podczas strzelania, zwłaszcza u osób, które są początkującymi osobami w strzelaniach długodystansowych, jest lekkie przekaszanie broni na boki. Powoduje nam to przeniesienie trafienia w stosunku do punktu celowania. Tutaj poziomica wskazuje nam, czy ta broń jest w dobrej pozycji, czy nie, czy musimy skorygować gdzieś ułożenie tej broni. Całość chodzi z lekkimi oporami, ale dzięki temu też na pewno łatwiej jest utrzymać tą broń w odpowiedniej pozycji. Ja osobiście jestem bardzo mile zaskoczony tą kolbą i myślę, że fajnie by się z niej strzelało. Ciekawy pomysł firmy FBT na wykończenie broni typu Blaser czy Sako, ewentualnie Tikka.
Stoisko włoskiej firmy Tanfoglio i może nie nowość, ale na pewno ciekawostka. Pistolet przeznaczony do strzelań dynamicznych, do strzelań szybkich. Broń występująca w najpopularniejszych kalibrach, tak, czyli 9x19, 9x21, tutaj dedykowany kaliber na Włochy ze względu na zakaz używania amunicji standardowej 9 Parabellum, bo jest to amunicja wojskowa. Natomiast proszę się przyjrzeć broni. Broń to troszeczkę szumnie powiedziana. Ja już taką broń nazywam przyrządem do strzelania. Cała seria zmian w broni. Począwszy od wspomagających nam strzelanie poprzez zmniejszenie odrzutu i podrzutu broni, czyli kompensatory zarówno na nakładce, jak i na lufie. Pozwala to strzelać bardzo szybko, oddawać dublety bardzo szybkie, czyli to strzelanie, tą broń możemy podczas strzelania utrzymać w jednym poziomie, nie ma tego podrzutu, nie ma odrzutu. Poprzez całą serię dodatków poprawiających chwyt. Półka na kciuka jednego, tu kładziemy drugi kciuk. Oczywiście celownik optoelektroniczny. Podczas projektowania tego pistoletu współpracowali z jednym z najlepszych strzelców dynamicznych na świecie, mianowicie z Erikiem Grauffel. Miał on swój wkład w zaprojektowanie tej broni, czyli w ułożenie wszelkich dodanych elementów, żeby ergonomia strzelania z tego pistoletu była bardzo duża, żeby ta wygoda była pełna, żeby to podczas strzelania zawodnik miał pełną kontrolę nad bronią i żeby nic tam nie przeszkadzało, nic nie uciekało. Zwróćmy uwagę na skrzydełka, które są i pozwalają one nam położyć broń na stole i zostawia nam to miejsce na rękę. Jest to specjalny przyrząd służący do tego, żeby szybko podnieść broń ze stołu. Taki przyrząd do strzelania, który na pewno pomaga osiągać nam dobre wyniki przy strzelaniach szybkich, ale pamiętajmy o jednym. Tak naprawdę wszystko leży w rękach strzelca, a to tylko ma nam nie przeszkadzać lub pomagać w osiągnięciu dobrych wyników.
I to wszystko, co dla Was przygotowaliśmy w pierwszym po przerwie odcinku Strzeleckiego ABC. Mamy nadzieję, że Wam się nie nudziło, bo Piotrek tak szybko z Norymbergi nie wyjedzie i ma do pokazania jeszcze więcej ciekawych rzeczy do zabawy. Nie tylko. A kiedy wreszcie opuści hale targowe, też nie powinniście narzekać na nudę. W końcu znacie jakiś bardziej wystrzałowy program? Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku magazynu Strzeleckie ABC.